Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o naszej kolejnej kompetencji, czyli o pewności siebie. Dzień dobry, witam serdecznie Was i witam Agę oczywiście, która odpowiada za rozwój naszych kompetencji.
Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich.
Aga, jak się masz?
Chyba wspaniale. Nowy rok, działamy, współpracujemy, idziemy do przodu, więc to chyba wszystko, wszystko idzie w dobrym kierunku.
Więc dzisiaj odpowiemy, Aga w sumie odpowie, znowu na te same pytania, bo tak naprawdę te nasze webinary mają zawsze ten sam cel, czyli żeby powiedzieć, czym jest ta kompetencja, powiedzieć, co my robimy z dziećmi, jak wzmacniać tą kompetencję i też zachęcić Was, rodziców, opiekunów do tego, aby wspierać właśnie dziecko w domu, również w rozwoju tej kompetencji. Także jakbyś, Aga, mogła powiedzieć na początku, pewność siebie. Co to jest pewność siebie?
No właśnie, zawsze, zawsze mamy taki problem z tłumaczeniem takich rzeczy najprostszych, bo um, czym jest pewność siebie? Więc drodzy Państwo, jest to tak zwana supermoc. Supermoc, dlatego że superbohaterowie, m, którzy posiadają różnego rodzaju umiejętności, um, są dla nas wow, są fajni. I tak samo działa to na nasze dzieciaki, czyli nasze dzieci posiadają kompetencje, które w trakcie oczywiście wieku ich, ich rozwoju, one po prostu wzrastają. I teraz, żebyśmy sobie szybko to wyobrazili. Wyobraźmy sobie, że uczymy się jeździć na rowerze. Na początku się trochę boimy, ale z każdą próbą idzie nam coraz lepiej. I ta pewność siebie to jest takie uczucie, że sobie poradzimy, że już wiele razy to robiliśmy i że na pewno damy radę. E, więc jeżeli mielibyśmy powiedzieć, jak to się tak naprawdę odbywa, to to jest to, co my czujemy, czyli czujemy się pewni w tym, co robimy. Tak naprawdę nasza praca z dzieciaczkami w przedszkolach to jest praca, w której ja często mówię, my się trochę tak bawimy, bawimy się w superbohaterów, wymyślamy supermoce i proszę mi wierzyć, że wbrew pozorom nie jest to takie łatwe, dlatego że pewne rzeczy, które robimy też na co dzień, wydają, wydają nam się takimi rzeczami bardzo e, oczywistymi. No bo przecież to, że jeździmy na rowerze, no to przecież to jest normalne. Dla wielu osób to, że jeździ na nartach czy na snowboardzie, no przecież to jest normalne. A drodzy Państwo, to są nasze supermoce. I te supermoce rzeczywiście staramy się przekładać na nasze dzieci, czyli uczyć ich Tego, co jest w nich najlepsze. W tym miesiącu zastosowaliśmy różnego rodzaju zabawy i te zabawy rzeczywiście miały wzmacniać te poczucie wartości w naszych dzieciach. Zależało nam na tym, żeby dzieci znalazły swoich superbohaterów i drodzy Państwo, muszę powiedzieć, że niektórzy z Was staliście się superbohaterami własnych dzieci, bo na przykład padały takie odpowiedzi jak, że moja mama jest super, superbohaterką, bo robi ever najlepsze spaghetti na świecie. I myślę, że ta mama nie wie, że jest tak superbohaterką, no bo przecież ona te spaghetti robi już na przykład dwadzieścia lat, ale w oczach dziecia, dziecka jest. I to jest bardzo fajne. I te nasze ćwiczenia, które, które były w trakcie pracy z dzieciakami, które trwają i są, to to są takie ćwiczenia, które pokazują, wow, ja też to potrafię, ja też będę kiedyś taki sam, jak mama, jak tata, może jak Spider-Man, może nie będziemy skakać po ścianach i rzucać pajęczynami, ale będziemy na przykład pomagać innym ludziom. Więc te supermoce są jakby bardzo istotne w tym, co robimy. Inną rzeczą, o którym chciałam Państwu powiedzieć i, i to też jest trudne nawet dla nas dorosłych, to jest tak zwa-, takie ćwiczenie, które zrobiliśmy w postaci lustra kompeten-, komplementów, komplementów. I teraz, Klaudyna, takie pytanie do Ciebie. Wymień proszę pięć, pięć komplementów na swój temat.
Na pewno jestem sprawcza, na pewno empatyczna.
Mhm.
Hmm. Jestem super mamą, bo to moje dzieci zawsze, <laughs> zawsze mówią.
Mhm. Mamy trzy. Mhm.
Super siostrą
Ekstra.
i na pewno jestem przedsiębiorcza.
Ekstra. Mamy pięć rzeczy. I teraz popatrz. Nie przyszło nam to tak łatwo. Znaczy przyszło, ale musiałyśmy trochę pomyśleć. Z automatu często mamy też tak, że nawet my dorośli mamy, wtedy kiedy pytamy o te nasze mocne strony i słabe strony, o te fajne strony i niefajne strony, no to w pierwszej kolejności w naszej głowie się rodzi, rodzą te nasze braki. A bo nie umiem tego, nie umiem tego, nie jestem taka ładna, może nie mam takich pięknych włosów, a może nie mam, nie wiem, jakichś tam świetnych paznokci i tak dalej, i tak dalej. Ciężej nam się mówi o tym, co mamy fajne, o tym, co w sobie lubimy. I nasza praca z dziećmi rzeczywiście polega również na tym, że mm, jakby stawiamy dziecko przed lustrem i mówimy, powiedz mi, co ty masz w sobie fajnego?
No i te dzieci trochę siebie odkrywają, bo tak na początku jest, no, buty. Okej, masz świetne buty, wow, piękne buty. Kto ci kupił te buty? No mama, czy tam babcia, wow, super. Um, ale masz piękne włosy, piękny masz kolor włosów. I te dzieci właściwie odkrywają dopiero, że, że, że mają rzeczywiście piękny kolor włosów. Że na przykład możemy powiedzieć do dziewczynki, wow, jakie masz piękne, długie, gęste włosy. I ona tak naprawdę nie zdawała sobie do końca z tego sprawy, ale jakby uświadomiona później mówi, proszę pani, a ja mam piękne włosy. Ja mówię, wiem, fantastyczne, piękne. Więc, więc to jest rzeczywiście budowanie pewności siebie, to jest też forma wyrażania siebie w pozytywny sposób.
Aga, w sumie już odpowiedziałaś też na to drugie pytanie, właśnie co robiliśmy podczas zajęć, ale czy jeszcze do tego właśnie, co robiliśmy podczas zajęć przez ten miesiąc, czy co będziemy robić, bo tak naprawdę każda placówka się trochę różni, bo jednak te placówki, które zaczęły już od października, są już po trzech kompetencjach, te, które zaczęły od listopada, są tak naprawdę dopiero drugą kompetencję na ten moment nabywają, więc to, to się różni.
Nagadałam się. Mhm.
Ale czy jeszcze chciałabyś coś dodać, co robiliśmy na zajęciach, bądź co będziemy robić właśnie, aby wzmacniać tą pewność siebie?
Mhm. Z, jakby zabaw, proszę Państwa, i, i program pracy jest bardzo bogaty. My nawet em, czasem zmagamy się z tym, że chcielibyśmy zrobić trochę więcej niż możemy, e, i, i pomysłów mamy dużo. Ja muszę powiedzieć z tej strony, że zespół psychologów, który współpracuje z Państwa dziećmi, no po prostu no fantastyczni ludzie, no po prostu z milionem pomysłów i rzeczywiście jak spotykamy się na takich naszych zebraniach i omawiamy to, co wprowadziliśmy i to, co zrobiliśmy dodatkowo, to się okazuje, że mamy po prostu burzę mózgu i, i, i dzieje się bardzo dużo i dzieje się bardzo dużo pozytywnych rzeczy, więc ja już nawet z tego miejsca muszę podziękować wszystkim paniom psycholożkom, które działają naprawdę fantastycznie w tym obszarze. A my tak naprawdę staramy się zawsze kierować jakby nasze ćwiczenia w bardzo szerokiej gamie ćwiczeń, bo oprócz tego, że powiedziałam, że pracujemy trochę kinestetyką, czyli tym naszym ciałem, naszymi emocjami, wyrażaniem, to pracujemy też na przykład na obrazie. Tworzymy takie teatrzyki kukiełkowe, gdzie pokazujemy różne role i te dzieci trochę w te role wchodzą, one nam pokazują, my na przykład mówimy, słuchaj, ty będziesz mamą, ty będziesz tatą, ty będziesz tam na przykład koleżanką z klasy i odgrywamy różne scenki i to też pokazuje tym dzieciom jakby możliwości, dlatego że poprzez sam dialog, nasz dialog, możemy tak naprawdę się wiele nauczyć od innych, bo ja na przykład mogę nie widzieć, że mm, na przykład, nie wiem, mam, mam coś w sobie ładnego, a ty możesz mi powiedzieć, Aga, ale ty masz na przykład naprawdę ładne usta albo piękne oczy. Ja mogę tak trochę, ojejku, naprawdę ktoś tak może, no przecież ja nigdy bym o sobie tak nie pomyślała. A dzieci między sobą pięknie wymieniają się swoimi doświadczeniami i one też się uczą na temat rzeczy takich, które jakby na co dzień może nie przychodzą im z łatwością, nie przychodzą im z łatwością. My mamy taki bardzo chytry plan, się śmiejemy z pani, z paniami psycholożkami, ponieważ w najbliższym czasie chcielibyśmy stworzyć coś bardziej stabilnego w przedszkolach i takiego, co będzie takim trochę naszym symbolem pracy nad tymi wszystkimi kompetencjami i nad tym, żeby też rodzice mogli rzeczywiście trochę wejść w ten proces, bo ja wiem, że dzieci pewnie dużo Państwu opowiadają o tym, co się dzieje w przedszkolach i bardzo nas to cieszy, ale też fajnie by było, żeby Państwo zobaczyli też pewne role swoich dzieci i, i tego, jak oni po prostu w tym procesie się czują. Będzie w najbliższym czasie, mam nadzieję, dla Państwa też małe zadanie do domu i uda nam się je zrealizować, ale na razie jeszcze nie zdradzamy tego, co to będzie, żeby się rodzice nie nastawiali za bardzo, ale to będzie bardzo przyjemne zadanie i to będzie takie nasze symboliczne w każdym przedszkolu, jakby takim symbolem tego, że idziemy w dobrym kierunku i pracujemy naprawdę nad tymi kompetencjami, a nasze dzieci przez to się wzmacniają. No i my oczywiście, drodzy Państwo, też.
Tak, bo to jest właśnie fajne, co Aga powiedziałaś, bo ja też zawsze podkreślam, że ważny jest ekosystem, żeby to, co my robimy w przedszkolu, było robione w domu, czy, czy to, co jest robione w domu, było też w przedszkolu, żeby te dzieci miały spójne te wartości, a nie takie rozdwojenie. Więc już teraz ostatnie pytanie. Co byś poleciła, Aga, rodzicom? Jak rodzice mogą rozmawiać, pracować z dziećmi, aby też właśnie wzmacniać i e, wzmacniać tą kompetencję pewność siebie?
Mhm. Ja mam zawsze coś takiego w sobie, że nam bardzo łatwo dorosłym przychodzi komentowanie rzeczy negatywnych. Czyli nie wyciągnąłeś zmywarki, nie posprzątałaś pokoju, nie zrobiłaś tam czegoś. A mniej łatwiej przychodzą nam rzeczy, które fajnie, że to zrobiłaś, fajnie, że, że, że mi pomogłaś, dziękuję Ci za to, że mi pomogłaś. My jesteśmy na nie wtedy, kiedy oczekujemy tej pomocy, kiedy na przykład prosimy dziecko o posprzątanie klocków, a dziecko mówi, no zaraz, my się denerwujemy, ale wtedy, kiedy dziecko jednak robi to, to nie zawsze słyszy od nas, wow, świetnie Ci poszło, ale Ty to szybko posprzątałeś, czy tam posprzątałaś.
Więc mi tak naprawdę z perspektywy terapeuty zależy zawsze na tym, żebyśmy tak samo wspierali swoje dzieci, jak próbowali je czegoś nauczyć. Więc drobne rzeczy, takie najdrobniejsze, drodzy Państwo. I ja wiem, że pewnie teraz wiele osób sobie myśli, no tak, ale jak ja będę ciągle tylko chwalić te moje dziecko, to te moje dziecko obrośnie w piórka i zaraz będę mieć jakieś narcystyczne dziecko, które tam się w jakiś sposób ukształtowuje. Więc nie, drodzy Państwo, to tak nie działa i na pewno nie na tym etapie rozwoju dziecka. Nie mamy w tym wieku na, narcystycznych dzieci, bo tak naprawdę to się kształtuje dopiero w wieku dorosłym. A nasze dzieci po prostu nas potrzebują. One potrzebują naszego wsparcia, ale nie za każdym razem, kiedy, bo może, może inaczej, może jeszcze inaczej, inaczej to wytłumaczę. Nie zawsze jest tak, że osiągnie, jakby osiągnięcie cel, celu finałowego jest dopiero nagradzaniem. My musimy nagradzać też proces, w którym to się dzieje. Więc jeżeli sprzątamy te klocki i te dziecko rzeczywiście się stara to robić, to my już powiedzmy, wow, szybko ci idzie, dziękuję, że mi pomagasz, a nie dopiero też często jak posprząta na zasadzie, o super, o ekstra, dzięki, nie? Tylko dzieci potrzebują naszego wsparcia też w procesie pewnych rzeczy. Jak uczymy dziecko jeździć na rowerze, to też nie czekamy, aż wsiądzie na te dwa kółka i mówimy, o, teraz jest, teraz dopiero jest super, wcześniej było kijowo, teraz jest super, tylko jakby staramy się dziecko chwalić na każdym etapie. Wow, fajnie, że dzisiaj poszliśmy na rower, fajnie, że próbowałeś, świetnie ci dzisiaj poszło. To nic, że mamy obite kolana i się przewróciłeś dwa razy. Mama to miała dopiero poprzewracane i tam kolana i, i wszystko po kolei. To się dopiero dzieje. Tu jest super, naprawdę jesteś dobry. Ja myślę, że nasze dzieci potrzebują właśnie takiego wsparcia w nas rodzicach i potrzebują też tej naszej trochę energii do tego, żebyśmy jakby mówili im, że świetnie się ubrali, że, że świetnie buty założyli albo założyli spodnie. Takie najprostsze, zwykłe rzeczy.
Dobrze, że Aga o tym mówisz, bo wydaje mi się, że właśnie chyba we wszystkim tak jest. To nie chodzi tylko o wychowywaniu dzieci, ale zawsze zapominamy o tych najprostszych podstawach, prawda? Idziemy często wyżej, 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 a o tych takich podstawach, które budują, gdzieś tam nam umyka, bo po prostu sobie albo tego nie przypominamy, albo właśnie już chcemy być tacy lepsi, wspanialsi i jeszcze pracujemy nad tym, czy właśnie innym. Bardzo Ci, Aga, dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania właśnie do tej kompetencji, to śmiało zadajcie je właśnie e, tutaj w komentarzach, a Aga z chęcią na nie odpowie. Także życzymy Wam
Oczywiście. Dziękujemy pięknie i pamiętajcie, drodzy Państwo, wspieramy, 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 budujemy kompetencje, budujemy pewność siebie i też zachęcam bardzo Państwa do tego, żebyście też próbowali mówić o sobie dobrze, bo to też jakby uczy nasze dzieci później tej komunikacji takiej, w komunikacie ja, co ja o sobie myślę.
super. Także bardzo dziękuję, dziękuję Aga i już wkrótce kolejna kompetencja, a będzie nią samoocena. Do zobaczenia.
Zapraszamy, tak, dziękujemy.